Nic nie jest przesądzone. Mafie, służby i loże mają swoje plany. Globaliści, sataniści, talmudyści mają swoje plany. No ale jesteśmy w drużynie zwycięskiej
Tak. O, do, dokładnie.
I, i w związku z tym wiemy, że ich wszystkie najmroczniejsze plany będą pokrzyżowane.
Dokładnie.
Rzecz w tym, żeby samemu wykazać się tutaj lojalnością, cierpliwością, a w ramach tej cierpliwości no po prostu trzeba, trzeba to rozumieć, że te plany nie ma żadnego powodu, żeby były wobec nas odkryte. Te, te, te plany, że tak powiem, króla królów. Tak? Bo niektórzy mają takie oczekiwania i niektórzy, i niektórzy warunkują przystąpienie do na przykład akcji politycznej bezpośredniej, przystąpienie do partii, czy sympatyzowanie z partią, czy w ogóle głosowanie, mówią, że no dobrze, ale jaka jest gwarancja? Chcą mieć tę gwarancję, nie wiem, notarialne potwierdzenie, że będzie dobrze i na dodatek jeszcze na koniec się okazuje, że jak już tak się wytłumaczy, że tak, że to jest realne, to, to jeszcze chcą, żeby po drodze, żeby to nic nie bolało i nic nie kosztowało, prawda? No tak się nie da. Więc do akcji, do akcji, szanowni państwo, dlatego że no, z drugiej strony, jeżeli teraz, dzisiaj nie zadziałamy, no to co? Ostatni gasi światło.